Pytanie jest o Krajową Sieć Onkologiczną. Dlaczego ten projekt jest Państwa zdaniem zły?
Z wielu powodów. Po pierwsze, był przeprowadzony pilotaż, on zresztą jeszcze się nie zakończył i my nie znamy wyników tego pilotażu. W związku z tym bardzo jest trudno mówić o tym, czy Krajowa Sieć Onkologiczna spełni swoje zadania, czy nie, jeżeli podstawą procedowania tak naprawdę miały być wyniki pilotażu, których nie ma. Z tych cząstkowych informacji, które otrzymywaliśmy na temat pilotażu, w żadnym momencie nie wynikło, czy poprawi się dostęp do opieki onkologicznej. Założenia takie są, ale my znowu nie wiemy, czy te założenia spełnił pilotaż, czy to się sprawdziło. Pilotaż tak naprawdę dotyczy tylko i wyłącznie jednego województwa, to znaczy tych informacji częściowe, które do nas docierały. Tylko i wyłącznie jednego województwa. My musimy patrzeć oczywiście na cały kraj. Natomiast to, co jest najbardziej niebezpieczne w tym projekcie ustawy, w którym zakończyły się konsultacje, to jest to założenie, że diagnostykę onkologiczną będą mogły realizować tylko i wyłącznie ośrodki należące do sieci.
To oznacza co dla pacjentów?
To dla pacjentów oznacza to, że będą mieli trudniej i gorzej, dlatego że po pierwsze będą mieli dalej, po drugie prawdopodobnie będą większe, dłuższe kolejki. My wszyscy dobrze wiemy, jak bardzo obciążone są w ogóle wszystkie szpitale. I ograniczenie tylko i wyłącznie diagnostyki i leczenia onkologicznego do tych ośrodków sieciowych tworzy bardzo duże ryzyko, że w jednych miejscach potworzą się kolejki, a z drugiej strony bardzo duże grupy pacjentów będą miały dalej do szpitala. Mamy ogromny problem w Polsce, jeżeli chodzi o opiekę zdrowotną. Nie dotyczy to tylko onkologii, ale równego dostępu do świadczeń. Mamy ogromne nierówności w zdrowiu. I to widać bardzo często prawie że w każdym obszarze medycyny, w każdym obszarze opieki zdrowotnej. I nie tylko nie mamy żadnej informacji na ten temat, czy te nierówności w zdrowiu, czyli ten dostęp tak naprawdę się poprawił, my tego nie wiemy. To mamy obawy, że wręcz wprowadzenie Krajowej Sieci Onkologicznej, które, tak szczerze mówiąc, uniemożliwi przynajmniej diagnostykę wielu chorym, no raczej to tylko pogorszy, więc ten dostęp będzie jeszcze gorszy.
Ja może powiem tak, bo może to zabrzmieć troszeczkę jak teoretyzowanie, ale proszę sobie wyobrazić pacjenta, który mieszka gdzieś, powiedzmy, daleko na Podlasiu, tak? I on ma do ośrodka sieciowego 100 kilometrów, a diagnostykę mógłby chociaż wykonać gdzieś w najbliższym szpitalu, który jest 20 czy 30 kilometrów. Jest trudniej dojechać. Jest dalej dojechać. To jest nawet kosztowniejsze, bo bilet czy paliwo kosztuje. Proponuję, żebyśmy zawsze spojrzeli na tego pojedynczego pacjenta. Żeby przyjąć perspektywę systemu z perspektywy pojedynczego pacjenta, co on wtedy ma zrobić. Fundacja Alivia zrobiła taki raport o dostępności do opieki onkologicznej i tam był w czasie epidemii i tam jedna z pacjentek uzupełniła ankietę o informację, że ona na chemioterapię musi dojeżdżać autostopem, na leczenie onkologiczne. No proszę Państwa, to jest dramat tego systemu i ja w projekcie ustawy nie widzę rozwiązań, które spowodowałyby, że ta pani nie będzie musiała jechać autostopem i będzie miała bliżej, będzie miała lepiej, wręcz przeciwnie. Uważam, że takich pacjentów, którzy będą rozpaczliwie poszukiwali połączeń do dalszych ośrodków klinicznych, będzie więcej w tej sytuacji. Odbierze się chorym możliwość diagnostyki wczesnej i leczenia onkologicznego. Efekt będzie odwrotny do zamierzonego. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o liczbę chorych na raka, jeżeli chodzi o niską zgłaszalność na badania profilaktyczne, co oznacza z drugiej strony dużą liczbę chorych z zaawansowanym poziomem raka, to działania powinny być takie, żeby jak najwięcej ośrodków i podmiotów mogło się zajmować chorymi, chociażby w zakresie również tej diagnostyki. Krajowa Sieć Onkologiczna nie pozwoli na tego rodzaju działania, w związku z tym raczej źle widzę to, co może być w przyszłości.
Chciałam zapytać jeszcze w tym kontekście o profilaktykę. Chorób onkologicznych jest bardzo dużo wtedy i w bardzo zaawansowanym stadium. Czy w jakimś stopniu Krajowa Sieć Onkologiczna odnosi się do tej profilaktyki?
To jest doskonałe pytanie, pani redaktor. I to jest kolejny element, który wręcz wstrząsająco wygląda. W Krajowej Sieci Onkologicznej nie ma profilaktyki. Zapisy są w Narodowej Strategii Onkologicznej, ale są nierealizowane. Ja przypomnę jeszcze Fundusz Medyczny, gdzie jest jednym z subfunduszy, jest właśnie subfundusz, przepraszam bardzo, profilaktyki onkologicznej i on został praktycznie nietknięty w realizacji, tak? Z planowanych kilku miliardów złotych wydano do tej pory 171 chyba milionów, przy czym profilaktyki tam nie ma. Zgłaszalność na cytologię wynosi według ostatnich danych Narodowego Funduszu Zdrowia 14%.
Chyba 34%, tak jeżeli dobrze pamiętam, na mammografię. Mamy epidemię, nie są realizowane zadania profilaktyczne. W Krajowej Sieci Onkologicznej profilaktyki nie ma. Narodowa Strategia Onkologiczna pozostaje tylko zapisem. Fundusz Medyczny w ogóle nie tknął tego obszaru, więc ja chciałam tylko Państwu powiedzieć, że to będzie straszny dramat. Dlaczego tak się dzieje? Ja nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć. Nie wiem.